Pierwszy w tym roku magazyn Łączy Nas Futsal wypełnią fantastyczne bramki, te z minionego roku Futsal Ekstraklasy, ostatniej kolejki, a także zdobywane w pierwszej lidze. Przed nami bardzo ciekawy rok dla fanów futsalu. Reprezentacja Polski powalczy o awans na Euro. Najlepsze drużyny zagrają w Mistrzostwach Świata, ale równie ciekawie będzie w krajowych rozgrywkach. Na potwierdzenie tych słów najpiękniejsze bramki z minionego roku.
I don't need recognition. I'm on a mission. I'm paying dues. I'm in position. I'm staying up. It's getting late. You're doing good. I'm doing great. Recognition. I'm on a mission. I'm paying dues. I'm in position. I'm staying up. It's getting late. You're doing good. I'm doing great. Hours of practice, they don't feel like working. Overthinking, I don't mean to let the pain and hurting. I was main stage with Tiny at a festival. Reality's a just less than 24 hours pass and I'm back to working. The wage isn't minimum, but when you know your worth is more, you make your own curriculum. Studying the industry, I know you see me killing them. Nice, it felt so real, I had some moments I was living them. Celebrity civilian, walk amongst the greats that you ignore, the ones relentlessly pursuing every key to every door. It's evergreen and evermore if you're content with living normally. I'm handing in my notice to the world on record formally.
Po krótkiej przerwie świąteczno-noworocznej wznowiła rozgrywki Futsal Ekstraklasa. Zobaczmy, jak nasi ligowcy wypadli w pierwszej tegorocznej kolejce. Jak zwykle podczas świąteczno-noworocznej przerwy niektórzy z nas pozwolili sobie na nieco więcej przy stole i mówiąc wprost, to jednak dotyczy nielicznych. Igor Sobalczyk w związku z Nowym Rokiem zauważa co innego.
Jesteśmy już coraz starsi, bo z roku na rok ta nasza metryka idzie w górę.
Po tych uniwersalnych życiowych prawdach pora skupić się na futsalu. A nowy futsalowy rok otworzył nam prawdziwy hit. Spotkanie FCKJ Toruń z Rekordem. Zaraz, zaraz, Mateusz Cyman chyba nam kogoś przypomina. Nieważne. Ważne i ciekawe rzeczy działy się na boisku i po bardzo ciekawym meczu mistrz Polski zremisował z wicemistrzem 3-3. O końcowym wyniku zadecydował niewykorzystany przedłużony rzut karny przez Aleksa Wianę i wykorzystany przedłużony rzut karny przez Mrówczyńskiego. Szkoda, że Państwo tego nie widzieli w telewizji. Zostajmy w mieście pierników, choć po ich nadmiarze po świętach wielu zawodników mogłoby zyskać przydomek Gruby. Ale ten gracz, który faktycznie nosi pseudonim Gruby, pokazał, że jest w kapitalnej formie, nie tylko fizycznej. Sebastian Grubalski dał prowadzenie gościom, a jego koledzy poszli za ciosem i konstruktorzy sensacyjnie prowadzili już 6-0. Honorową bramkę dla gospodarzy zdobył Grundol, to znaczy Cyman, ale zwycięstwo gości stało się faktem. Problemy Torunian?
Ma krótką ławkę.
W hali Rekordu przy ulicy Startowej to już norma.
Na pewno było na co popatrzeć.
Nam chodzi oczywiście wyłącznie o mecz z Piastem. Orlando Duarte ostatni mecz z Rekordem przegrał w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów, kiedy prowadził Nikars Ryga. Wtedy było 0-7. Tym razem Rekord długo nie mógł zdobyć bramki. Ale po to ma się w składzie Michała Marka, żeby strzelał takie gole.
To był mecz Michała Marka.
Zdecydowanie. Rekord wygrał 5-1, a kibicom w Bielsku przypomniał się Rafał Franc.
Cieszę się, że zdobytej bramki.
Na koniec jeszcze zaiskrzyło między reprezentantami Polski. Ciekawe, czy będą razem w pokoju podczas turnieju na Malcie. Mecz Akany z GSF-em rozgrywany był pod choinką, a jak choinka to bombki. Takie jak strzał Firańczyka, ale choinka to także szyszki. I właśnie po takim ekwilibrystycznym strzale szyszki goście doprowadzili do remisu. Oba zespoły chciały zgarnąć 3 punkty.
No ale to okej.
Clearex bardzo chciał się zrewanżować za porażkę w Lesznie i mocno wziął się do pracy. Wystarczyła minuta nieuwagi.
Padła jedna, druga, to wiedziałem, że już nam tu nic nie grozi.
Opis trzeciego gola może służyć jako ćwiczenie na dykcję. Otóż na 3-0 Leszczynianom strzelił Leszczak i to jak strzelił. Goście zaczęli się rozpędzać, aż tu nagle Mecz z Zduńskiej Woli kapitalnie rozpoczął się dla gości, którzy prowadzili 2-0.
Praktycznie mecz się skończył.
Silni, mocni i szybcy.
I wściekli, zwłaszcza po tym, jak zakończył się ten mecz. Ale zanim do tego doszło, rozpoczął się festiwal. Festiwal niewykorzystanych przedłużonych rzutów karnych. Jak strzelać karne pokazał Krawczyk, który w drugiej połowie jeszcze potańczył sobie z zawodnikami Moksu i 3 punkty zostały w Zduńskiej Woli. Na koniec zaglądamy do Katowic. W akcji, którą oglądamy, najpierw padł Skrzypek, a dopiero potem padł gol. W drugiej części kolejną bramkę dla Smoków zdobył Silagawa i choć katowiczanie wrócili do gry po tym trafieniu Wojtyny,
Wygrywamy 2-0, przeciwnik strzela na 2-1 i nagle się robi 2-2.
tym razem się nie zrobiło. Mogło się za to zrobić 3-1, ale rywalizację z Kosteckim wygrał Krzywicki. Po dogłębnej analizie w Katowicach znaleziono plusy tego meczu.
Jeśli szukać jakichś plusów po takim meczu, no to to, że ten mecz już jest za nami.
To za nami, a przed nami wyniki 14. kolejki Futsal Ekstraklasy. Sensacyjnie wysokie zwycięstwo Beniaminka z wicemistrzem Polski z Torunia. Kolejne 3 punkty Rekordu i Clearexu, remis w meczu Akana GSF i porażka AZS-u UŚ we własnej hali. Spotkanie Red Devils Gwiazda odbędzie się 25 stycznia. W tabeli nieustannie lideruje Rekord, na drugie miejsce wskoczył Clearex, który ma 2 punkty przewagi nad FCKJ Toruń. Ważne 3 punkty dopisała ekipa Red Dragons, wciąż tylko 5 punktów na koncie Czerwonych Smoków. Nie próżnowali także pierwszoligowcy. Zobaczmy bramki, wyniki i tabelę zaplecza Ekstraklasy.
Już za 2 tygodnie reprezentacja Polski zagra w turnieju preeliminacyjnym do Mistrzostw Europy. Zobaczmy, jak wygląda terminarz spotkań Polaków, a także kadra powołana przez trenera Błażeja Korczyńskiego. W pierwszym meczu turnieju na Malcie 29 stycznia nasza kadra zagra z Grecją. Dzień później Polaków czeka potyczka ze Szwedami i na koniec turnieju 1 lutego zagramy z gospodarzami turnieju. Bezpośredni awans do kolejnej fazy uzyska zwycięzca turnieju, drugie miejsce daje udział w barażach. Selekcjoner naszej kadry Błażej Korczyński na turniej powołał 15 zawodników. Większość z nich brała udział w ostatnim towarzyskim dwumeczu z Serbią, a do kadry wracają Krzysztof Elsner i Adam Wędzony. Relacje z występów Polaków w turnieju preeliminacyjnym zobaczycie oczywiście na kanale Łączy Nas Piłka, a na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.